Mój umiłowany synu, posłuchaj słów swojego Ojca Niebieskiego, tego, który cię stworzył i kocha cię nieskończenie. Przyjdź, porozmawiajmy o tym, jak ważne jest zaufanie mi i skupienie wzroku na moim świetle, zamiast martwić się trudnościami życiowymi. W mojej obecności znajdziesz schronienie i siłę. W mojej mądrości znajdziesz kierunek i pokój. Często jednak, jak król Asa, nie ufacie mi do końca. Szukał pomocy u ludzi, a nie u mnie, przez co osłabił swoją wiarę i zboczył z drogi prawdy. Możesz mieć pokusę, aby szukać ludzkich rozwiązań swoich problemów, zaufać własnej sile i mądrości ludzi, zamiast ufać mi. Kropka, ale mówię ci, mój synu, że jestem twoją bezpieczną ucieczką, twoją niewzruszoną fortecą. Dlatego w chwilach ucisku nie dajcie się ponieść niepokojowi i zmartwieniom. Zamiast tego podnieś wzrok ku mnie, zaufaj mojej miłości i mojej opatrzności. Zatroszczę się o ciebie w każdych okolicznościach, podtrzymam cię moją potężną ręką. Niech twoja modlitwa będzie następująca: Miłosierny Boże, Ty, który jesteś źródłem wszelkiej dobroci i miłości, wysłuchaj moją modlitwę i prowadź mnie drogami zaufania Tobie. Rozmyślając nad historią króla Asy, uświadamiam sobie, jakie to łatwe, aby sprowadzić mnie z Twojej ścieżki, szukając tymczasowych rozwiązań i ufając w ludzką siłę. Ale Ty, Panie, jesteś skałą, na której mogę oprzeć swoje życie. Naucz mnie, Boże, całą swoją ufność w Tobie, oddawać Ci wszystkie moje troski i lęki. Niech uznam Twoją suwerenność nad wszystkim i odpocznę w Twojej nieskończonej mocy. Jak oświadcza psalmista, Bogu zaufam, nie będę się lękał, cóż może mi uczynić człowiek? Psalm pięćdziesiąt sześć, jedenaście, spraw, abym i ja miał taką samą niezachwianą ufność w Tobie. Niech moja wiara w Ciebie będzie jak solidna kotwica wśród burz życia, trzymająca mnie mocno w Twojej obecności, nawet gdy wzburzone fale będą mnie odpychać. Niech nigdy nie zapomnę, że jesteś Bogiem, który sprawia, że niemożliwe staje się możliwe, który najtrudniejsze sytuacje przemienia w okazję do ukazania swojej mocy i łaski. Pomóż mi, Panie, abym w obliczu przeciwności losu nie wpadł w rozpacz, ale abym patrzył na Ciebie, wiedząc, że jesteś moją nieustanną pomocą w każdej potrzebie. Niech moja ufność Tobie będzie niewyczerpanym źródłem nadziei i pokoju, przelewającym się pośród udręk. Obym uczył się na błędach króla Asy, uznając, że szukanie jedynie ludzkich rozwiązań jest jak budowanie na piasku, który może się zawalić w obliczu najmniejszej burzy.
Ale ufając Tobie, Boże, buduję na solidnej skale Twojej wierności i wiecznej miłości. Niech moje życie będzie żywym świadectwem Twojej wielkości i Twojej nieustannej opieki. Abym w każdym wyzwaniu i próbie mógł odważnie głosić Twoją wierność i ufać, że jesteś w stanie uczynić nieskończenie więcej, niż wszystko, o co Cię proszę lub co sobie wyobrażam. Boże, wzmocnij moją wiarę i odnów we mnie pewność Twojej nieustannej obecności. Niech nigdy nie zapomnę, że jesteś ten sam wczoraj, dziś i na wieki i że mogę Ci w pełni zaufać w każdych okolicznościach. Niech moje zaufanie do Ciebie będzie moją największą siłą, która pozwoli mi stawić czoła każdemu wyzwaniu z odwagą i determinacją. Niech nigdy nie stracę z oczu mocy Twojej odkupicielskiej miłości, która potrafi przemienić najciemniejsze sytuacje w okazję do ukazania Twojej chwały. Niech moja ufność Tobie będzie jak płomień płonący, oświetlający moją drogę i rozpraszający ciemność wokół mnie. Niech moja modlitwa będzie stała i szczera i będzie odzwierciedleniem głębokiej tęsknoty mojego serca za Twoją obecnością. Spraw, abym Cię szukała w każdej chwili, nie tylko w obliczu trudności, ale także w chwilach radości i wdzięczności. Boże, chroń moje serce od wszelkiej wątpliwości i niewiary i każdego dnia umacniaj moją ufność w Tobie. Niech moja wiara będzie jak ziarno zasiane w żyznej glebie, które rośnie i obficie kwitnie, wydając owoce sprawiedliwości i miłości dla Twojej chwały. Niech moje zaufanie do Ciebie będzie źródłem inspiracji dla wszystkich wokół mnie, pokazując im przemieniającą moc Twojej miłości. Niech i oni zaznają pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie, gdy w pełni zaufają Tobie. Boże, udziel mi łaski wytrwania w wierze, nawet gdy wieją przeciwne wiatry i burze życia grożą mi powaleniem. Niech mój wzrok będzie utkwiony w Tobie, wiedząc, że jesteś moją bezpieczną przystanią i moją niewzruszoną fortecą. Niech moje życie będzie odblaskiem Twojej chwały, Boże, i niech wysławia Twoje imię we wszystkim, co czynię. Niech moja ufność Tobie będzie moim największym dziedzictwem, prowadząc mnie na każdym kroku i prowadząc do pełni życia, którą obiecałeś tym, którzy Cię kochają. Niech mój głos będzie pieśnią uwielbienia, rozbrzmiewającą echem po górach i dolinach, głoszącą Twoją wielkość i Twój majestat. Abym pośród prób i udręk odnalazł ukojenie w pewności Twojej bezwarunkowej miłości, wiedząc, że nic nie jest w stanie odłączyć mnie od Twojej opieki i ochrony. Niech moje zaufanie do Ciebie będzie jak solidna kotwica, zakotwiczająca mnie w wiecznych obietnicach Twojego słowa.
Niech ufam Twojej sprawiedliwości i Twojemu miłosierdziu, wiedząc, że jesteś wierny i dotrzymujesz wszystkich swoich obietnic. Boże, niech moje życie będzie żywym świadectwem Twojej przemieniającej łaski, pokazującej światu wokół mnie moc zaufania Tobie, abym była narzędziem w Twoich rękach, niosącym światło i nadzieję tym, którzy zgubili się w ciemnościach beznadziei. Niech moja wiara będzie jak jasne światło oświetlające drogę tym, którzy szukają prawdy. Niech będę źródłem inspiracji i zachęty dla wszystkich, którzy staną na mojej drodze, wskazując im Twoją nieskończoną dobroć i miłość. Niech moja ufność Tobie będzie fundamentem, na którym buduję swoje życie, mocnym i niewzruszonym nawet w obliczu najgwałtowniejszych burz. Niech w pełni zaufam Twojej suwerennej opiece, wiedząc, że jesteś moim obrońcą i moim przewodnikiem przez cały czas. Boże, niech moja ufność w Tobie będzie jak rzeka swobodnie płynąca, niosąca życie i odnowę, dokądkolwiek dotrze. Spraw, abym pił głęboko z Twojej obecności i gasił pragnienie mojej duszy żywą wodą, którą tylko Ty możesz ofiarować. Niech moja ufność Tobie będzie jak drzewo zasadzone nad strumieniami wód, którego liście nigdy nie więdną i którego owoce nigdy nie ustają. Spraw, abym prosperował we wszystkich obszarach mojego życia, będąc płodnym w Twoim królestwie i błogosławiąc wszystkich wokół mnie. Boże, niech moja ufność Tobie będzie źródłem pocieszenia i siły, podtrzymującym mnie w chwilach słabości i zniechęcenia. Niech znajdę bezpieczne schronienie pod osłoną Twoich skrzydeł, wiedząc, że jesteś moją tarczą i moją fortecą. Niech moja ufność Tobie będzie wyrazem mojej miłości i oddania Tobie, Panie. Niech Cię kocham całym sercem, całą duszą i ze wszystkich sił, całkowicie ufając Twojej miłości, która nigdy nie zawodzi. Boże, niech moja ufność w Tobie będzie źródłem radości i pokoju, przepełnionym uwielbieniem i dziękczynieniem. Niech raduję się Twoją niezmierzoną miłością, wysławiając Twoją wierność, która trwa na wieki. Niech moja ufność Tobie będzie solidną skałą, na której buduję swoje życie, odporną na burze i wstrząsy tego świata. Niech trwa mnie wzruszenie w nadziei Twojego zbawienia, oczekując z radością objawienia się Twojej chwały. Boże, niech moja ufność Tobie będzie moim najcenniejszym dziedzictwem, cenniejszym niż wszystkie bogactwa tego świata. Spraw, abym Cię szukał z całego serca, wiedząc, że jesteś moim największym skarbem i moim udziałem na wieki. Niech moja ufność Tobie będzie światłem świecącym w ciemnościach, wskazującym drogę prawdy i życia.
Niech będę wiernym świadkiem Twojej przemieniającej mocy, niosącej nadzieję i odnowienie wszystkim zagubionym i bezradnym. Boże, niech moja ufność w Tobie będzie źródłem inspiracji dla wszystkich wokół mnie, ukazując im moc Twojej zbawczej łaski. Niech i oni zaznają radości zbawienia w Chrystusie Jezusie, całkowicie ufając Twojej zwycięskiej miłości. Niech moja ufność w Ciebie będzie moją siłą i ucieczką w każdym czasie, abym z odwagą i determinacją stawiał czoła wyzwaniom życia. Niech idę z ufnością w pewność Twojej miłości, która podtrzymuje mnie i wzmacnia na każdym kroku. Boże, niech moja ufność Tobie będzie źródłem niewzruszonej nadziei, która przewyższa wszelkie okoliczności i trudności. Niech spoczywam bezpieczny w pewności Twojej wiecznej miłości, wiedząc, że jesteś moim wiernym Bogiem, któremu mogę ufać na zawsze. Wszechmogący Boże, pozwól mi w tej chwili modlitwy wejść na dziedzińce Twojej obecności z pokorą i czcią. Niech każde słowo, które wypływa z głębi mojego jestestwa, będzie jak przyjemne kadzidło przed Twoim tronem łaski. Proszę Cię, Panie, abyś zamieszkał we mnie, kierował moimi myślami i kierował słowami, które Ci teraz kieruję. Panie, jesteś moją skałą, moją fortecą, moją bezpieczną ucieczką w chwilach ucisku. Zwracając się do Ciebie, znajduję pokój dla mojej duszy i nadzieję dla mojego udręczonego serca. W Twojej obecności znajduję pocieszenie w moich cierpieniach i siłę w obliczu moich wyzwań. Ty, Boże, znasz najskrytsze pragnienia mojego serca, moje radości i smutki, moje marzenia i moje zmartwienia. Nic nie jest ukryte przed Tobą, bo Ty jesteś Bogiem, który przenika serca i zna każdą myśl, zanim jeszcze pojawi się ona w moim umyśle. W tej chwili oddaję Ci wszystkie moje niepokoje i lęki, wszystkie moje wątpliwości i niepewność. Niech Twój pokój, który przewyższa wszelki rozum, napełni moje serce i umysł, utrzymując mnie w doskonałym pokoju, gdy ufam Tobie. Panie, w Twojej obecności znajduję ukojenie dla mojej zmęczonej duszy, ulgę w moim ciężkim ciężarze. Jesteś Bogiem, który odnawia moje siły i przywraca nadzieję, nawet gdy wszystko wokół mnie wydaje się rozpadać. Niech moja modlitwa będzie jak rzeka płynąca swobodnie ku Twojemu tronowi łask, niosąc przed Tobą moje pragnienia i prośby. Wylewam przed Tobą wszystkie moje zmartwienia, wiedząc, że Ty jesteś Bogiem, który troszczy się o mnie z nieskończoną miłością. Boże, niech moja komunia z Tobą będzie centrum mojego życia, źródłem całej mojej siły i inspiracji. Niech szukam Cię całym sercem, całkowicie ufając w Twoją wierność i Twoją miłość, która nigdy nie zawodzi.
Panie, Ty jesteś Bogiem, który odpowiada na modlitwy Twojego ludu z mocą i dobrocią. Spraw, abym cierpliwie czekał na Twoją odpowiedź, ufając, że działasz zawsze w idealnym czasie i zgodnie ze swoją suwerenną wolą. Niech moja modlitwa będzie wyrazem mojej miłości i oddania Tobie, Boże. Niech Cię kocham całym sobą, całym umysłem, całym sercem i ze wszystkich sił. Boże, niech moja ufność do Ciebie będzie niezachwiana, nawet gdy okoliczności wokół mnie wydają się niesprzyjające. Niech trwa mnie wzruszenie w nadziei na Twoją obietnicę, że nigdy mnie nie opuścisz ani nie porzucisz. Panie, jesteś moim pasterzem, nie będę brakować. W Twojej obecności znajduję pokrzepienie dla mojej duszy i odnowienie dla mojego ducha. Spraw, abym podążał Twoimi drogami i przestrzegał Twoich przykazań, ufając, że Ty jesteś Bogiem, który kieruje krokami tych, którzy Cię kochają. Niech moja modlitwa będzie hymnem uwielbienia i uwielbienia, wywyższającym imię Twoje na całą ziemię. Niech głoszę Twoje cuda i wywyższam Twoją świętość, uznając, że jesteś Bogiem godnym wszelkiej czci i chwały. Boże, niech moje życie będzie żywym świadectwem Twojej przemieniającej łaski. Spraw, abym żył według Twoich przykazań i odzwierciedlał Twoje światło w świecie pogrążonym w ciemnościach. Panie, niech moja modlitwa będzie balsamem dla mojego udręczonego serca, przynosząc ulgę w bólach i pocieszenie w smutku. Niech znajdę w Tobie bezpieczne schronienie, którego tak bardzo potrzebuję w chwilach udręki i ucisku. Niech moja modlitwa będzie jak źródło życia, tryskające żywą wodą, która przynosi orze i odnowienie mojej spragnionej duszy. Spraw, abym mógł pić obficie z Twojej obecności i ugasić pragnienie w źródle Twojej łaski. Boże, niech moja modlitwa będzie wyrazem mojej miłości i wdzięczności za wszystko, czym jesteś i za wszystko, co dla mnie uczyniłeś. Niech Ci dziękuję w każdym czasie i w każdych okolicznościach, uznając, że jesteś dobrym i miłosiernym Bogiem, który nigdy nie pozostawia swoich dzieci bez środków do życia. Panie, niech moja modlitwa będzie jak słodka wonność unosząca się przed Twoim tronem, przyjemna dla Twoich uszu i przyjemna w Twojej obecności. Niech ze szczerego i skruszonego serca oddaję Ci moją chwałę i uwielbienie. Niech moja modlitwa będzie potężną bronią w walce duchowej, odrzucającą wszelkie uczynki ciemności i ogłaszającą zwycięstwo, które odnoszę w Chrystusie Jezusie. Niech wstawiam się za zagubionymi i cierpiącymi, zanosząc przed Ciebie ich wołanie i błaganie.
Boże, niech moja modlitwa będzie pieśnią nadziei, która rozbrzmiewa w całym niebie, ogłaszając Twoje zbawienie i głosząc Twoją chwałę. Niech będę narzędziem w Twoich rękach, niosącym Twoje światło tym, którzy są zagubieni w ciemności grzechu. Panie, niech moja modlitwa będzie wyrazem pragnienia bycia bliżej Ciebie, głębszego poznania Cię i życia w nieustannej komunii z Tobą. Spraw, abym pielęgnował życie żarliwej i nieustannej modlitwy, szukając zawsze Twojego oblicza i Twojego serca. Niech moja modlitwa będzie pieczęcią intymności, wyznaczającą moją relację z Tobą, Boże. Niech rozmawiam z Tobą, jak przyjaciel rozmawia z przyjacielem, dzieląc się moimi najgłębszymi pragnieniami i ufając Tobie we wszystkim. Boże, niech moja modlitwa będzie wyrazem pragnienia podobania się Tobie we wszystkim, co czynię. Spraw, abym prowadził życie w świętości i prawości, zawsze starając się czynić Twoją wolę we wszystkich obszarach mojego życia. Panie, niech moja modlitwa będzie źródłem inspiracji i zachęty dla wszystkich, którzy ją słyszą. Niech i oni będą zmotywowani do poszukiwania życia w komunii z Tobą, o Boże, i doświadczyć przemieniającej mocy Twojej obecności w swoim życiu. Niech moja modlitwa będzie jak echo rozbrzmiewające przez wieki, łączące się z chórem świętych, którzy byli przede mną i tymi, którzy przyjdą po mnie. Spraw, abym był częścią wielkiego obłoku świadków, którzy Cię czczą i wysławiają na wieki. O kochający Boże, Tobie dedykuję tę chwilę głębokiej wdzięczności za Twoją bezwarunkową miłość i bezgraniczną dobroć. W Tobie znajduję bezpieczne schronienie i ukojenie dla mojej zmęczonej duszy. Dziękuję Ci za każde błogosławieństwo wylane na mnie, za każdy uśmiech rozświetlający moją twarz, za każdy uścisk, który otacza mnie Twoją miłością. W Tobie znajduję siłę do stawiania czoła wyzwaniom życia, za co dziś składam najszczerszą wdzięczność. Panie Jezu, mój Zbawicielu i Odkupicielu, pragnę Ci podziękować za każdą ofiarę, jaką złożyłeś za mnie na krzyżu. Twoja śmierć przyniosła życie, Twoje zmartwychwstanie przyniosło nadzieję. W Tobie znajduję przebaczenie moich grzechów i zbawienie mojej duszy. Dziękuję Ci za Twoją stałą obecność w moim życiu, za Twoją łaskę, która mnie podtrzymuje każdego dnia. W Tobie znajduję drogę, prawdę i życie i za to dzisiaj z całego serca Ci dziękuję. Ojcze Niebieski, dziękuję Ci za każdy świt, który mi dajesz, za każdy zachód słońca, który przypomina mi o Twojej wierności. Dziękuję Ci za każdą chwilę radości i za każdą łzę, którą ocierasz swoją nieskończoną miłością. Dziękuję za każdego przyjaciela, którego postawiłeś na mojej drodze, za każdy uśmiech, którym się dzielimy, za każdą lekcję, której uczę się u Twojego boku.
W Tobie znajduję powód do życia i za to dzisiaj wyrażam moją najgłębszą wdzięczność. Panie Jezu, dziękuję Ci, że jesteś moim najbliższym przyjacielem, że słuchasz każdego słowa mojego serca i że wyciągasz rękę, aby mnie podnieść, gdy upadam. Dziękuję Ci, że jesteś moim bezpiecznym przewodnikiem wśród niepewności życia, że wskazujesz mi drogę prawdy i życia. W Tobie znajduję pokój dla mojej duszy i dlatego dzisiaj dziękuję Ci całym sobą. Boże, niech moja modlitwa rozbrzmiewa echem w korytarzach wieczności, przyłączając się do chóru świętych, którzy nieustannie Cię adorują. Spraw, abym każdego dnia żyła w głębokiej jedności z Tobą, zawsze szukając Twojego oblicza i całkowicie ufając Twojej opatrzności. Niech moje życie będzie odbiciem Twojej przemieniającej miłości, objawiającej Twoją chwałę we wszystkich obszarach. Spraw, abym kroczył w świetle Twojej prawdy, prowadzony mocą Twojego Ducha Świętego. Niech moja wiara będzie niezachwiana, nawet w obliczu przeciwności losu. Spraw, abym we wszystkim uznał Twoją suwerenność i wywyższył Cię całą moją istotą. Amen.